Nie do końca był zadowolony, ale wydaje się, że w tych warunkach to i tak był niezły skok. Domen Prevc, zobaczymy co pokaże. Rekordzista obiektu.
sto czterdzieści w serii próbnej.
No, sto czterdzieści osiem przed laty, kiedy ten rekord ustanawiał.
No.
I teraz za rozmiarem skoczni wylądował, bo znowu powiało dużo, dużo mocniej pod narty.
No. Aha, aż się starszy brat <laughs> zdziwił.
Lekko się zdziwił, tak.
No, sto czterdzieści trzy i pół.
czterdzieści trzy i pół.
No proszę, to jest najlepsza odległość całego weekendu, prawda? W Titisee-Neustadt.
Tak jest i to chyba będzie oznaczało znowu wędrówkę belki w dół, bo e, jeśli by się miało okazać, że te przejściowe problemy ze słabym wiatrem już są za nami, no to puszczanie zawodników z wysokiego rozbiegu oznaczałoby proszenie się o kłopoty jakieś. Berota się pofarbował na ten ciemny kolor?
A nie.
Coś tak jakby, nie? E, pierwsze miejsce oczywiście, nota powyżej stu czterdziestu punktów, znakomita, o dwa punkty i dwie dziesiąte wyprzedza Timi Zajca, który też miał przecież znakomity rezultat.
No,
E, Piotr Żyła. Pierwszy z naszej trójki, ja wiem, pewniaków do punktowania, oby tak było. Pięknie, pięknie, długi skok Piotra, znowu bardzo udana próba Wiślanina. I jakaż satysfakcja, widzimy, że sto czterdzieści jeden metrów. No ta satysfakcja uzasadniona, przepiękny skok Piotra, to powinno być prowadzenie, oceny dwie dziewiętnastki, trzy razy osiemnaście i pół. No dość mocny wiatr pod narty, bo ponad y, prawie dziewięćdziesiąt metra na sekundę, no ale obniżony rozbieg.
tak.
E, a Domen Prevc, który skoczył dwa i pół metra dalej, skakał jednak z belki ustawionej dwa stopnie wyżej, no więc albo pierwszy, albo drugi, tak mi się wydaje. Gdzieś w granicach stu czterdziestu, stu trzydziestu ośmiu, dziewięciu punktów to powinna być nota. sto trzydzieści dziewięć, a więc jednak drugi, ale z minimalną stratą. Punkt i jedna, punkt i dwie dziesiąte do Domena Prevca. Brawo!
Japonii. Wczoraj miejsce osiemnaste, dziś w serii próbnej słabo wyglądał Japończyk, ale w konkursie będzie lepiej. Nie ulega wątpliwości, że jest lepiej, choć mocno odchyliło go po wylądowaniu. Zobaczymy, jak na to zareagują sędziowie, ale pewnie za bardzo not mu nie obniżą, bo też bardzo daleki, sto czterdzieści trzy metry skok, a więc druga odległość, tylko pół metra bliżej od Domena Prevca, ale przy jeszcze mocniejszym wietrze niż miał Piotrek. Minimalna tam różnica, no na poziomie dziewięćdziesiątych metra na sekundę ten wiatr się ukształtował. Dostał troszkę niższe jednak noty, osiemnaście i pół od czterech sędziów, jedna e, osiemnastka, no to czołowa trójka, pierwszy, sto czterdzieści jeden i dziewięć dziesiątych.
Pierwszy, pierwszy.
Teraz bardzo dobry e, skok w serii próbnej, sto trzydzieści dwa i pół metra, wczoraj ósme miejsce, przypomnijmy. Trzy razy na podium tutaj w Titisee-Neustadt, jedno zwycięstwo Kamila.
W locie spokojnie, ale odległości nieco, nieco za mało. No bo wiatru prawie nie było podczas skoku Kamila.
Nie było.
No więc on znowu e, miał pecha, jeśli chodzi o wiatr. Dwie dziesiąte metra na sekundę zaledwie, e, a odległość sto dwadzieścia osiem metrów. To chyba w tej sytuacji jest e, dobry wynik.
To jest znakomity skok przy tych, <laughs> przy tych warunkach i przy tym rozbiegu.
No właśnie.
Popatrzmy na noty zresztą. osiemnaście, osiemnaście i pół, dziewiętnaście punktów od dwóch sędziów, a więc oceny rewelacyjne. Jak na te warunki naprawdę Kamil zrobił bardzo dużo, no i jest na dziesiątym miejscu.
No to popatrzmy na Dawida wobec tego. Triumfator z wczorajszego konkursu, drugi w cyklu Titisee-Neustadt pięć i będzie liderem tego konkursu.
Tu pięknie!
Znakomity, znakomity skok Dawida. No jest w fenomenalnej formie, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. sto czterdzieści trzy metry, sto czterdzieści trzy, tyle skoczył prowadzący do tej pory Yukiya Sato.
sto czterdzieści trzy metry!
No ale wiatr podczas skoku Polaka to pół metra na sekundę. No i czwarta belka startowa, a lider skakał z szóstej, a więc dwa stopnie niżej, e, krótszego rozbiegu miał Dawid. Oceny za ten skok także bardzo wysokie. dziewiętnaście i pół, trzy dziewiętnastki, jedna osiemnaście i pół, czyli pięćdziesiąt siedem punktów. Najwyższa ocena od sędziów za styl dla Dawida. No i oczywiście będzie prowadzenie w konkursie. Zobaczymy, z jaką notą, ale tak jest, bliżej stu pięćdziesięciu punktów, na pewno powyżej stu czterdziestu pięciu powinno być za ten skok.
No myślę, że koło stu pięćdziesięciu punktów może być nawet.
O, zadowoleni panowie trenerzy, trudno się dziwić, zadowolony Dawid, ponad sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych, to jest trzynaście prawie punktów więcej niż Yuki Sato.
O, sto pięćdziesiąt!
Niesamowity skok Dawida.
No i dla tych, dla których fetyszem jest prędkość na progu, informacja, że Kubacki był na tym progu wolniejszy o dwie dziesiąte od Mariusa Ludwika, skakał przy gorszym wietrze pod narty. A jak się to skończyło, to Państwo widzieli. Pozostało trzech znakomitych konkurentów jeszcze. Ryoyu Kobayashi. No, też będzie długi, piękny skok Ryoyu. Znakomicie też przeskoczył skocznie.
No, rekord, rekord sto czterdzieści osiem, domena Prevca, ile skoczył Japończyk, bo to zdaje się coś koło tego sto czterdzieści siedem, no.
Ale przy dużo mocniejszym wietrze, ale blisko rekordu. sto czterdzieści siedem metrów, ale o dziesięć punktów więcej będzie miał odjęte za wiatr od Dawida, więc nawet ta czterometrowa przewaga, jeśli chodzi o odległość, nie jest yy, nadrobiona tym rewelacyjnym skokiem.
Metrowa.
Proszę spojrzeć, jak on cudownie wylądował na tej odległości. Kapitalny, kapitalny skok Japończyka.
Tak, ale będzie z Dawidem przegrywał.
Będzie z Dawidem przegrywał, drugi wynik powyżej stu pięćdziesięciu punktów, no ale teraz w cyklu, niech no zerknę, bo ile Dawid dzielił?
Było pięć i siedem między nimi, e, trzy i trzy odrobił, czyli dwa i dwa i cztery zostało.
No to jest trzy. Blisko. <laughs> Zostało.
<laughs> Ryoyu w cyklu o dwa i cztery dziesiąte punkt, dwa i cztery dziesiąte punktu lepszy od Dawida Kubackiego po tej pierwszej serii. No a teraz, proszę Państwa, Stefan Kraft, drugi, jak mówiliśmy, w trzech ostatnich konkursach.
No, obniżony rozbieg, no bo tak, jak skoro tam było sto czterdzieści trzy, sto czterdzieści siedem, no to znowu belka idzie w dół.
Obniżona jeszcze belka startowa. No, no tak. Stefan w serii próbnej miał sto czterdzieści dwa metry, no więc też tutaj świetnie się prezentuje Kraft.
No ale czekają jeszcze sędziowie. Czy co, nie bardzo belka wchodzi, tak?
Nie, nie, chyba już...
Aha.
No tam nigdy nie było.
<laughs>
Tam już zarosło to. No piękna walka, piękna walka Dawida z Ryoyu. Stefan Kraft w cyklu jest na miejscu czwartym i do Japończyka traci dziewięć i dziewięć dziesiątych punktu, do Polaka cztery i dwie dziesiąte punktu, czyli tam różnice są nieznaczne.
Czwartym, tak.
No i co?
Jednak czwarta, ale y, przytrzymają go za narty z tyłu, żeby tak nie rozpędzał.
Zostaje czwarta. <laughs> Czwarta, czyli zostaje ta, z której skakał Dawid i z której skakał Ryoyu.
Ryoyu. No to będzie o tyle łatwiej porównywać rezultaty. No tyle tylko, że teraz pewnie muszą sędziowie poczekać na to, aż się trochę sytuacja uspokoi, bo gdzieś tam Stefan gotowy na płaskim lądować już.
Tak. Mm.
Zresztą na płaskim lądował Kobayashi właściwie przed chwilą.
Tak. Piękna walka, sto czterdzieści siedem metrów Ryoyu, sto czterdzieści trzy. W jakim stylu Dawid, przy jednak dużo słabszym wietrze, bo półtora metra na sekundę miał Japończyka, pół metra na sekundę Polak. To jest znaczna różnica, to jest dokładnie dziesięć punktów tej bonifikaty za wiatr.
Tak, tak jest. No strasznie szkoda Kamila, który fatalnie trafił na warunki, no bo mielibyśmy pewnie kolejnego zawodnika w ścisłej czołówce, Piotrek, przypomnijmy, na razie piąty.
Mm. No i teraz e, Stefan Kraft. Wczoraj po raz drugi tutaj na skoczni w Titisee-Neustadt zajął e, drugie miejsce. Pięknie głęboko wychylony, ale ląduje przed rozmiarem skoczni, przed sto czterdziestym drugim metrem, czyli odległością przegrywa z Ryoyu i z Dawidem, bo sto trzydzieści dziewięć metrów, jak było z wiatrem, mocniejszy od Polaka wiatr, ponad metr na sekundę.
O.
No więc z Dawidem na pewno będzie przegrywał, noty też dostał niższe, trochę rozbieżne.
No i chyba słusznie, bo po lądowaniu od razu jakoś tak go rzuciło do przodu, nie był tak pięknie, nie przykucnął tak jak zwykle to robi do telemarku.
Tak, to prawda. Mhm.
Zerkną sobie Państwo teraz na to. No właśnie, no to nie, jeszcze się zachwiał troszeczkę przy odjeździe, no ale pewnie troszkę się denerwował, czekając na tej belce, czy on w ogóle tutaj będzie w stanie jakoś No, pozbierać się w tym powietrzu.
No tak, jeszcze go trochę na bok tam zachwiało. No ale tak, to jest duża strata do Dawida i do Japończyka.
sto czterdzieści jeden punktów, dziesięć oczek różnicy ponad. Karl Geiger kończy pierwszą serię. No też nie zapominajmy o nim. Wczoraj wypadł słabiej, zajmując dwunaste miejsce, ale to wciąż przecież klasowy zawodnik. No ale klasowy zawodnik dzisiaj walki o zwycięstwo, jak się wydaje, w drugiej serii nie będzie miał szansy nawiązać, bo to będzie kilkunastopunktowa strata do Dawida Kubackiego i do Ryoyu Kobayashiego. Ta dwójka będzie biła się o wygraną w dzisiejszym konkursie, no i o triumf w całym cyklu.
No tak, tak, to jest, zapowiada się fascynująco, proszę Państwa, bo e, przypominamy, po pierwszej serii liderem jest Dawid, na drugim miejscu Ryoyu, e, a e, dzieli ich, biorąc pod uwagę wszystkie dotychczasowe skoki, dwa i siedem dziesiątych punktu przewaga Japończyka nad Polakiem. Karl Geiger na ósmym miejscu. A więc Piotrek szósty, a Kamil na miejscu piętnastym. Dawid pierwszy, Piotrek szósty, Kamil piętnasty. Trójka Polaków w serii finałowej. No i walka Dawida z Ryoyu o zwycięstwo w Titisee-Neustadt pięć.
No, jeśli chodzi o dzisiejszy konkurs, Dawid na prowadzeniu, przewaga trzech i trzech dziesiątych punktu. Na trzecim miejscu Yukiya Sato, ale on traci punktów trzynaście, no więc szalenie trudno byłoby mu tę stratę odrobić. Dalej Kraft, Domen Prevc, Piotrek Żyła, Timi Zajc, no ale to są już też straty bliżej raczej granicy dwudziestu punktów niż dziesięciu. Kamil na miejscu piętnastym, na pewno stać go na to, żeby odrobić w drugiej serii, żeby wskoczyć do czołowej dziesiątki. Niech tylko warunki przytrafią mu się odrobinę, chociaż lepsze niż te, które miał podczas skoku.